Cześć, dwieście sześćdziesiąty siódmy odcinek Futsalu w Krakowie, czternasta kolejka Dywizji B za nami. W dalszym ciągu nie wiemy, kto będzie drugą drużyną, która awansuje do Dywizji A, ale zanim do tego w ogóle dojdziemy, co się działo w grupie mistrzowskiej, rozpocznijmy od skrótów meczów grupy spadkowej. I pierwsze spotkanie to spotkanie pomiędzy Nowohuckim Klubem Sportowym a Popalonymi Stykami. Pierwsza akcja to akcja N K S-u, w której mam wrażenie, że niesamowitego, niesamowitego pecha mieli gracze Nowohuckiego Klubu Sportowego. Każdy z graczy N K S-u spróbował oddać strzał, ale piłka nie wpadła. A potem mamy przejęcie piłki przez Jana Jachymczaka, podanie do Maksymiliana Stasiowskiego, ale jeszcze nie tym razem. W minucie szóstej mieliśmy już pierwszą bramkę i wówczas miało się okazać, kto będzie bohaterem N K S-u, mianowicie był nim Paweł Buczyński. To jego pierwsze trafienie w tym spotkaniu na graczy N K S-u. W dalszym ciągu w natarciu tutaj mamy dwie sytuacje Jana Jachymczaka. Najpierw trafił słupek, potem dobitka niecelna. Gracze w czarnych koszulkach cały czas atakują. Druga szansa Buczyńskiego bez efektu bramkowego. A w minucie szesnastej będziemy mieli podwyższenie. Hamowski do Stasiowskiego, a ten uderza tuż przy słupku, jest dwa do zera. Już w drugiej połowie oglądaliśmy kolejne ciekawe sytuacje. Strata piłki, odebranie przez Wątrobę, uderza Kopacz, ale znakomicie broni to uderzenie Soja. A w minucie dwudziestej piątej Soja jest, zostaje pokonany. Znakomicie piłkę odbiera Król, rozgrywa ją z Wątrobą i uderzenie pod ladę nie daje szans bramkarzowi Popalonych Styków. Ale riposta N K S-u jest błyskawiczna. Maksymilian Stasiowski uderza precyzyjnie przy słupku i podwyższa wynik tego spotkania na trzy do jednego. A gracze N K S-u po chwilowej niedyspozycji wracają do ostrzeliwania bramki Grzegorza Gintera. To niecelne uderzenie Jana Jachymczaka. A potem mamy popis skuteczności Pawła Buczyńskiego. Tutaj piękny szczur, który trafia tuż przy słupku. Takie strzały są wyjątkowo satysfakcjonujące dla strzelca. Ta piłka wcale nie musi zostać uderzona mocno, żeby wpadła do siatki, wystarczy, że zostanie uderzono celnie. I ponowne celne uderzenie Pawła Buczyńskiego w minucie trzydziestej trzeciej jest pięć do jednego. A po chwili mogło być pięć do dwóch, ale Soja paruje strzał Wątroby na słupek i idzie z tego kontra. Kontra, która ma efekt bramkowy. W końcu na listę strzelców w tym meczu wpisuje się Jan Jachymczak, podwyższając wynik na sześć do jednego.
Ale to w dalszym ciągu było za mało dla drużyny N K S-u, bowiem już po chwili również swoim pierwszym trafieniem w tym meczu Kotyza i na tablicy wyników mieliśmy siedem do jednego. Jan Jachymczak polował na drugą bramkę, ale tym razem Grzegorz Ginter był na posterunku. Poszła z tego interesująca akcja popalonych styków. Sławek Wątroba przetestował czujność Łukasza Soi. A w minucie trzydziestej dziewiątej mamy szybką kontrę Nowohucian. Maksymilian Stasiowski decyduje się na uderzenie trzeci raz bardzo precyzyjnie i mamy osiem do jednego, a wynik mógł być jeszcze bardziej okazały, bowiem jeszcze w końcówce bramkę rywala ostrzeliwał z pasją Jan Jachymczak, jednakże bramka już żadna nie padła i ostatecznie Nowohucki Klub Sportowy wygrywa to spotkanie osiem do jednego. Drugim spotkaniem był pojedynek Drink Teamu z pierwszą drużyną Enchy. Pierwsza połowa to czujna gra obydwu ekip, bardzo ostrożnie grające Drinki, bardzo ostrożnie grająca Encha nie stwarzało sobie ogromnej ilości sytuacji. I po pierwszej połowie mieliśmy zero do zera, a w drugiej połowie wszystko się posypało, jeżeli chodzi o grę zębatek, ponieważ skutecznością błysnął Marcin Włodarz, który w dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej minucie strzelił po bramce. No i Encha już musiała się odsłonić. Efektem tego były bramki Cholewickiego, Krzysztofa oczywiście, a pozdrawiamy Pawła. Dwie bramki Adama Żaby i kolejna bramka Włodarza. W efekcie mieliśmy sześć do zera w minucie trzydziestej piątej. W końcówce jeszcze trafienia zaliczają Dariusz Rajek i Sebastian Rachwał. I Drink Team, Drink Team ostatecznie wygrywa z Enchą siedem do jednego. Druga drużyna Enchy z kolei grała z Galactik Futsal, który w tym meczu było gospodarzem. Mecz był bardzo ciekawy, jeżeli chodzi o dramaturgię, jeżeli chodzi o interesujące sytuacje. Tutaj dwie sytuacje Aleksandra Najdy. Pięknie ten zawodnik potrafił uderzyć lewą nogą, ale nie przyniosło to skutku. A w czwartej minucie debiutancka bramka w lidze Przemysława Lenarta i gracze rezerw Enchy obejmują prowadzenie, którego cieszą się raptem pięć minut, bowiem niefrasobliwość przed polem karnym kończy się bramką Gołębiowskiego. No może nie do końca niefrasobliwość, to po prostu przegrany pojedynek z siatką. Gracze Galaktików idą za ciosem, ponownie Jurasiński z najwyższym trudem broni strzał Gajdy, a w odpowiedzi mamy sytuację, gdy Urbanowicz dogrywa piłkę Stawiarskiemu, ale piłka zatrzymana przez Zalewskiego. Najda nie przestawał strzelać, a wiemy, że jego strzał może zabić. Co prawda w tej sytuacji chyba powinien podawać, niemniej gola nie było. Padł natomiast w minucie siedemnastej.
Kiedy to najpierw Bieńczycki uderzył bez szans na powodzenie, ale potem miał już zdecydowanie łatwiej, kiedy ślicznie dograł mu piłkę Dawid Główczyk i mamy dwa do jednego. N H po tym gongu dostała następnego. Akcję początkował Zalewski, podanie do Króla, który uderza także palce lizać i mamy trzy do jednego. A to nie była najpiękniejsza bramka tego meczu i nawet nie najpiękniejsza Króla w tym spotkaniu. A jeszcze przed przerwą powracający po długiej kontuzji Kamil Stawiarski decyduje się na indywidualną akcję i mamy trzy do dwóch. Takim też wynikiem kończy się pierwsza połowa, a potem najpiękniejsza bramka tego meczu, śliczne, soczyste uderzenie Artura Króla i naprawdę ręce same składały się do braw, a N H rzuciła się rywalowi do gardła. Piękny szczur Dawida Urbanowicza i mamy bramkę kontaktową. Gracze N H drugiej mogli błyskawicznie wyrównać Lenart do Kamila Stawiarskiego, ale ten chyba powinien dograć do swojego brata lub odgrywać Lenartowi. W, jeszcze potem mamy sytuację gracz Galactik Futsal. Znakomite uderzenie Gołębiowskiego, jeszcze lepiej broni Jurasiński. Również swoją szansę miał Dawid Główczyk, tutaj chyba dogrywał piłkę do Majtyki, ale ostatecznie bramka nie padła i zemścił się w minucie dwudziestej ósmej. Przemysław, Przemysławowi Lenartowi nie starczyło jednej bramki w tym meczu. Zalicza w dublet dwie debiutanckie bramki tego zawodnika, a N H idzie za ciosem. Piękna akcja i bramka Dawida Urbanowicza, który wykorzystuje podanie Kamila Stawiarskiego. Swoją sytuację również po chwili miał Dawid Michnowicz, ale no mógł się tutaj zachować odrobinę lepiej w tej sytuacyjnej okazji. N H cały czas cisnęła, ale tutaj znakomicie zostało obronione uderzenie Jacka Stawiarskiego. Jednakże w minucie trzydziestej ósmej Stawiarski, Jacek Stawiarski w końcu wpisuje się na listę strzelców i to dwukrotnie. Tutaj bramka numer jeden. Kolejna piękna akcja rezerw Zębatek, a potem chyba jeszcze ładniejsza akcja Żołnierczyk do Jacka Stawiarskiego, do Urbanowicza, jeszcze raz Stawiarski. Rozklepany, rozklepana defensywa Galaktików jest cztery do siedmiu, a Stawiarski po chwili mógł mieć hat-tricka albo przynajmniej asystę, ale piłka trafia tylko w słupek i gola nie ma. Jeszcze chwileczkę później również Urbanowicz dogrywał Stawiarskiemu, ale Stawiarski po rzucie rożnym zrewanżował swoje, się swojemu klubowemu koledze i mamy cztery do ośmiu i hat-trick Dawida Urbanowicza. A jeszcze w ostatniej minucie gracze Galaktyków nieco polepszają swoją sytuację. Piękne uderzenie Mateusza Zalewskiego i mamy pięć do ośmiu. Takim też wynikiem kończy się ten bardzo atrakcyjny mecz. Galactik Futsal ulega rezerwom Enchy pięć do ośmiu. Przechodzimy teraz do spotkań grupy mistrzowskiej. Rozpoczynamy od starcia Amiz Transport Złote Chłopaki z Nowym Ładem. Amiz Transport, który zapewniło sobie już awans i mistrzostwo dywizji A, ale wiemy, że gracze Złotych chcą być drugą drużyną w historii, która wygrała wszystkie mecze w dywizji B. I zobaczmy, czy ten cel udało się im realizować, bowiem rywal był nie byle jaki, a Nowy Ład. I to Nowy Ład wiedział o tym, że jeżeli będą pierwszą drużyną, która walczy punkty z Złotymi Chłopakami, ustawili ich to na pole position w walce o awans. To tutaj mamy znakomite uderzenie Szczepana, ale Kargul miał się okazać naprawdę przekocurem w tym meczu, choć nie zaradził temu uderzeniu Huberta Bujasa z minuty trzeciej. Gracze Amiz Transport Złote Chłopaki odpowiedzieli błyskawicznie. Konarski z ostrego kąta mimo asysty rywala pokonuje Pawła Gibasa. Jest jeden do jednego. A potem mamy akcję z obydwu stron. To była ewidentne próby przełamania rywala. Grzyb dogrywa piłkę do Kuca. Ten chciał nastrzelić kolega, ale nie udało się. Poszła z tego kontra. Strzał Franczyka zablokowany. Po chwili kolejna akcja. Tym razem Złotych Chłopaków. Przed szansą Grzyb, ale znakomicie broni Paweł Gibas. W odpowiedzi wicelider klasyfikacji strzelców, czyli Grzegorz Szczepan dostaje piłkę od Mateusza Franczyka, ale Kargul naprawdę był w gazie tego dnia. A w minucie czternastej chyba jedna z ciekawszych bramek w karierze Sebastiana Kaniewskiego. Łyduch uchylił się przed piłką, należy mu zapisać, no myślę, że co najmniej jedną trzecią tej bramki i Gibas pokonany po raz drugi w tym meczu, a po chwili mógł być pokonany po raz trzeci, bowiem Grzyb podaje do Konarskiego, ale Gibas tym razem nie dał się zaskoczyć. A w minucie osiemnastej mamy wyrównanie stanu spotkania. Przebitkę wygrywa Bujas podaniem do Międlara, który precyzyjnie uderza przy słupku i mamy remis. Gracze Złotych chcieli bardzo szybko wrócić na prowadzenie. Marek Kuc rozpędził się, minął rywala, ale Paweł Gibas był na posterunku. Potem też dobrą sytuację miał inny gracz Złotych Chłopaków już w drugiej połowie, czyli Zbigniew Łyduch, no ale przełożenie piłki na prawą nogę sprawiło, ułatwiło interwencję Pawłowi Gibasowi. Gracze Złotych w dalszym ciągu nie mogli wyjść na ponowne prowadzenie, próbował teraz Grzyb, ale bramka nie padła, a w odpowiedzi prowadzenie mogli odzyskać gracze Nowego Ładu, bowiem bardzo dobrze uderzył Hubert Bujas, ale piłka po nodze Kargula trafiła w słupek. Wynik się zmienia dopiero w minucie dwudziestej szóstej. Rozpędza się Konarski, podanie do Kaniewskiego, a ten dogrywa na dołożenie nogi do Kuca. Piękna akcja Kaniewskiego. Jest trzy do dwóch.
Gracze Nowego Ładu cały czas wierzyli, ale fatalnie w tej akcji spudłował Kapuścik. Zemściło się to w minucie dwudziestej ósmej, kiedy Grzyb dogrywa piłkę, trafia w słupek, dobitka dosyć przypadkowa i szczęśliwa kuca, ale ważne to co w sieci. Jest cztery do dwóch, ale Nowy Ład błyskawicznie łapie kontakt. Grzegorz Szczepan, wiceklur, wicelider klasyfikacji strzelców, trafia po raz trzeci i jest cztery do trzech, ale i Złote Chłopaki błyskawicznie odpowiadają, kiedy to na listę strzelców wpisuje się Zbyszek Łyduch. Ciekaw jestem, czy na pewno Grzyb <laughs> z premedytacją podawał swojemu klubowemu koledze. W końcówce mamy jeszcze kilka bardzo dobrych sytuacji. Tutaj mocne uderzenie Zatonia, a w odpowiedzi w minucie trzydziestej ósmej mamy indywidualną akcję Franczyka, który w ten oto sposób, wykorzystując jeszcze Huberta Bujasa, strzela bramkę kontaktową. Gracze Nowego Ładu wiedzieli, że ten jeden punkt, który tutaj, który mogą dostać za remis, może być totalnie bezcenny i próbowali cały czas tutaj, znakomicie uderzył Szczepan, ale Kargul był bohaterem swojej drużyny w końcówce tego spotkania. I mamy na końcu jeszcze ostatnią sytuację Franczyka, ale też broni Kargul i ostatecznie Amiz Transport Złote Chłopaki odnoszą kolejne zwycięstwo, tym razem ogrywając Nowy Ład pięć do czterech. Ostatnim spotkaniem w grupie mistrzowskiej, drugim ostatnim spotkaniem grupy mistrzowskiej było starcie, które komentowaliśmy, transmitowaliśmy na żywo na kanale naszej ligi. Był to pojedynek Hattricka i Żarłaczy. Miał naprawdę niecodzienny przebieg. Mecz ten komentował dla Was specjalnie Maciej Szubartowski, dlatego pozwólcie, że uraczę Was fleszem z tego spotkania właśnie z e, komentarzem Maćka.
Halo, halo, dobry wieczór, witam serdecznie z Nowohuckiego Teatru Marzeń, gdzie trzydzieści sekund temu rozpoczęło się bezpośrednie starcie o Dywizję A, w którym grają żarłacze, ale nie zdążyłem powiedzieć wstępu, a mamy już jeden do zera.
I mamy
Otwarcie wyniku. Tak, jest to bezpośrednie starcie niemalże o Dywizję A, ponieważ wygrany z tego pojedynku awansuje na pozycję wicelidera i będzie na pole position w walce o awans do elity. dwa zero! E, no, hat-trick na deskach, to są już dwa knockdowny. Czy będzie trzeci? trzy zero! No niesamowite początku, teraz będzie szansa na pierwszego gola dla hat-tricka, ale e, bez bramki.
Kto spodziewał się tego?
I trzy do jednego.
Hat-trick.
Sikora i trzy do dwóch.
Ale na razie jedyną konsekwencją tego zagrania będzie rzut rożny, a wykorzystany idealnie.
Na...
I gol! E, udało się w końcu.
Kora do Kasprzyka. Kasprzyk do Sikory i do pustej bramki. Czepiec, ale tu siła dwóch Janiszynów na jednego. I oj, teraz samobójcza bramka.
Dużo ma miejsca.
E, ma za dużo miejsca i bardzo chciał się zrehabilitować.
Teraz Czepiec. Bardzo dobry strzał, bo tak.
Zgubił piłkę. Pomógł mu Sikora. I teraz Turek. Turek! Gol! Dzięgiel, ależ fatalny błąd. Ale nie odnalazł Rzepeckiego. A teraz Kory, to jest taki typowy zawodnik box to box.
Ma te
Turek. Turek zdobywa hat-tricka w końcu.
e, dwaj zawodnicy.
Można hat-tricka co najmniej z hat-trickiem. Kasprzyk, bardzo ładnie Turek. I trwa e, demontaż.
No.
dziesięć do pięciu brzmi już bardzo niebezpiecznie. Tym bardziej, że teraz Turek, Makuła i jedenaście do pięciu.
I sam Sikora już
Słabo wracają zawodnicy Żarłaczy, a konsekwencją takich działań jest czwarty gol Cypriana Turka.
dzisiaj dożynki.
E, <laughs> ale nie tylko on, ponieważ Sikora, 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 Makuła. Ciekawostek, meczem, w którym, jak dobrze kojarzę, było najwięcej meczów w historii NALF. To był mecz, w którym było trzydzieści do zera. Brak Fischer. Indywidualnie Fischer e, to była akcja tego.
A przed nami w ostatnich kolejkach absolutny Armagedon i katastrofa zespołu Żarłaczy.
Ostatecznie po utracie dwunastu... Przepraszam, muszę to jeszcze raz zacząć. Ostatecznie po strzeleniu trzech bramek w dwie minuty, a potem stracie dwunastu bramek w drugiej połowie spotkania, Żarłacze przegrywają z hat-trickiem siedemnaście do pięciu. Naprawdę niesamowite. A my to jeszcze komentowaliśmy i mamy nagrane na żywo. Obejrzyjcie koniecznie, jeżeli nie widzieliście. I na koniec komplet wyników czternastej serii spotkania. Amiz Transport Złote Chłopaki wygrywają z Nowym Ładem pięć do czterech. Nowohucki Klub Sportowy pokonuje Popalone Styki osiem do jednego. Drink Team lepszy od eNHy w stosunku siedem do jednego. Hattrick strzela siedemnaście bramek Żarłaczom, tracąc pięć. Galactik Futsal ulega rezerwom eNHy pięć do ośmiu. I zobaczmy, jak wygląda piątka kolejki, czternastej kolejki Dywizji B. W bramce po raz drugi w tym sezonie mamy Przemysława Kargula z Amiz Transportu Złote Chłopaki, a w polu mamy po raz pierwszy Pawła Buczyńskiego z Nowohuckiego Klubu Sportowego, który zaliczył hat-trick, Dawida Urbanowicza z eNHy drugiej po raz drugi w piątce kolejki, po raz czwarty Krzysztof Cholewicki z Drink Teamu i również po raz czwarty Mateusz Sikora z hat-tricka, który za swój genialny występ przeciwko Żarłaczom i odbudowie, bo początkowo jego zagrania inicjowały bramki Żarłaczy i strzelił też samobuja.
Zostaje po raz drugi w tym sezonie graczem kolejki. I jeszcze jak wygląda ligowa tabela. Oczywiście nie może być inaczej. Na pierwszym miejscu Złote Chłopaki, komplet punktów trzydzieści sześć, ale w dalszym, w dalszym ciągu nie wiemy, kto awansuje do dywizji A. Na miejscu drugim premiowanym awansem mamy Hattricka, który ma dwadzieścia sześć spotkań, ale Hattrick rozegrał już trzynaście spotkań, zostało mu tylko jedno spotkanie. Natomiast dwa spotkania do rozegrania ma ekipa Lagi Bonito, która ma dwadzieścia cztery punkty, <laughs> ale Laga Bonito nie może skorzystać z usług Jana Klicha, który pauzuje za czerwoną kartkę. Wbrew pozorom sytuacja Żarłaczy nie jest beznadziejna, mają dwadzieścia dwa punkty, ale jeszcze dwa mecze do rozegrania, tylko że jeden z tych meczy to mecz ze Złotymi Chłopakami, a szansę na awans stracił Nowy Ład, który ma punktów dwadzieścia trzy i Hattricka już nie wyprzedzi. W grupie spadkowej przetasowania, oczywiście iluzoryczne szanse na utrzymanie ma N H dwa kosztem swojej pierwszej drużyny, ale na szóstym miejscu Drink Team, który ma dziewiętnaście punktów, N K S ma punktów osiemnaście, pierwsza drużyna N H siedemnaście, a w drugiej części tabeli rezerwy N H na miejscu dziewiątym zagrają w dywizji C, jeżeli takowa powstanie. Galactik Futsal punktów sześć, a Popalone Styki z jednym oczkiem. A jak wygląda kolejna, przedostatnia kolejka dywizji B? Rozpoczniemy od meczu Amiz Transport Złote Chłopaki z Żarłaczami. I to spotkanie jest być albo nie być dla Żarłaczy, jeżeli chodzi o walkę na awans, ale tak jak mówię, Amiz Transport Złote Chłopaki na pewno nie złożą broni, bo chcą mieć komplet zwycięstw. A potem też niesamowicie ciekawe spotkanie Laga Bonito bez Jana Klicha zagra z Nowym Ładem, który co prawda już nie awansuje, ale na pewno ma ochotę na brązowe medale. Jeżeli chodzi o grupę spadkową, Popalone Styki będą podejmować Drink Team, czyli lidera grupy mistrzostw spadkowej. Wydaje się tutaj wynik mocno przesądzony. Galactik Futsal będzie grał z pierwszą drużyną N H, będzie mógł się zrewanżować za porażkę z drugą, a N K S zagra z drugą drużyną N H. Za tydzień transmitujemy na żywo mecz Dywizja pomiędzy, pomiędzy Trivium Słomniki Warriors a Iglomenem i rodzinnymi restauracjami. Serdecznie na to spotkanie zapraszam nie tylko na halę, ale również przed ekrany komputerów czy innych telewizorów. No i jak zawsze klasyfikacje indywidualne. W dalszym ciągu o tytuł Króla Strzelców rywalizuje Dariusz Janiszyn z Grzegorzem Szczepanem. W tym momencie trzydzieści siedem do trzydziestu pięciu dla Janiszyna. Norbert Wandasz i Mateusz Sikora drugi mają po dwadzieścia jeden bramek. Na piątym miejscu Dawid Gwóźdź z dwudziestoma trafieniami. Z kolei Krzysztof Cholewicki z Drink Teamu ma trafienie osiemnaście, dwóch asów hat-tricka. Kasper Kasprzyk i Radosław Makło mają po siedemnaście, po siedemnaście trafień w tym momencie. W klasyfikacji asystentów raczej nic nie odbierze tytułu, kolejnego tytułu Kamilowi Janiszynowi dwadzieścia pięć asyst, wiceliderem Kuba Czepiec osiemnaście asyst, Dariusz Janiszyn z siedemnastoma asystami. A potem jest bardzo ciekawa sytuacja, bo mamy kolejnych dwóch graczy hat-tricka. Kacper Kasprzyk ma szesnaście asyst, Mateusz Sikora asyst piętnaście. Z kolei na szóstym miejscu Mateusz Franczyk z Nowego Ładu z trzynastoma asystami, Rafał Gnutek z Amiz Transport, Złote Chłopaki dwanaście asyst, a po jedenaście asyst do tej pory zgromadzili Adam Żaba z Drink Teamu, Jan Klich z Lagi Bonito. I na koniec, jak zawsze, klasyfikacja kanadyjska. Dariusz Janiszyn ma pięćdziesiąt cztery punkty, Grzegorz Szczepan czterdzieści cztery. Na trzecie miejsce awansował Mateusz Sikora drugi, który ma punktów trzydzieści sześć, Kasper Kasprzyk może się pochwalić trzydziestoma trzema punktami, Kamil Janiszyn ma punktów trzydzieści dwa, Kuba Czepiec dwadzieścia osiem i trzech graczy ma po punktów dwadzieścia siedem, Norbert Wandar z Lagi Bonito, Krzysztof Cholewicki z Drink Teamu oraz Dawid Gwóźdź z eNHy. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się na hali podczas kolejnej transmisji oraz w kolejnych magazynach. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć!